Zestawienie, które będzie zawierało zaledwie kilka tytułów, bo mowa tylko o M M O, które zostały potwierdzone jeszcze w tym roku, albo tyle co wyszły. Streszczę wam, na czym owe produkcje się skupiają i w jakim modelu zostały wydane, dzięki czemu na szybko możecie wybrać coś dla siebie. A będzie z czego, bo dzisiejsze gry będą bardzo różnorodne. Przypominam również o moim Excelu, którego przypnę w komentarzu, bo zawarłem tam większość interesujących M M O-sów i ich daty premier. Wszystko w jednym miejscu. Dajcie znać w komentarzu, na jakie produkcje wy czekacie, dzięki czemu będę mógł uzupełnić moją listę. Darmowy survival M M O stworzony przez twórców, którzy byli w stanie szczególnym. Strzelanie z walizki, lampy zamiast głowy czy pierwszy mini-boss z wielkim minigunem w ręce. Once Human jest produkcją, w której zakładacie swoją bazę, a następnie idziecie eksplorować chore projekcje twórców. Zdobywacie przy tym sprzęt, schematy oraz poznajecie ludzi, z którymi później możecie wybrać się na kooperacyjne dungeony. Jeśli im zaufacie, to możecie wybrać się nawet do strefy P V P. Once Human jest również produkcją sezonową, a oznacza to tyle, że co kilka tygodni progres w grze będzie się częściowo resetował, ale nie w stu procentach, chociażby przez możliwość przeniesienia części surowców czy pewnych schematów. Gra posiada bardzo ładne cinematiki, muzykę, momentami widoczki, ale niestety jest również nieco bugów czy po prostu uczuciem mobilki ze względu na sterowanie czy miliony okien, przez które czasami trzeba się przebić. I tak, Once Human jest dostępne również na telefony, ale niech was to nie zmyli, bo na Steam posiada oceny w większości pozytywne i to w sporej ilości. Co ciekawe, Once Human pomimo azjatyckich korzeni posiada całkiem rozsądny model płatności, a mianowicie jest to free to play z przewagą elementów kosmetycznych, ewentualnie opcjonalnego abonamentu, który daje kilka pomniejszych bonusów. Coś dla fanów Warframe'a w nowszym, ale niekoniecznie lepszym wydaniu, bo opinie na Steam oscylują wokół mieszanych. Głównie za sprawą mniejszej ilości kontentu oraz monetyzację, bo gra jest free to play, ale oczywiście progres można znacząco przyspieszyć, a niektóre elementy można całkowicie pominąć, jeśli odpowiednio zapłacicie. The First Descendant to przedstawiciel gatunku looter shooterów, w którym wcielacie się w tytułowego Descendanta i każdy Descendant posiada swoje specjalne umiejętności, a poza tym oczywiście może doposażyć się w modyfikowane różnego rodzaju bronie czy zachęcające do gry skórki. Gra na dłuższą metę skupia się na grindzie, ale w dość przyjemnym wydaniu ze względu na wizualną warstwę oraz całkiem przyjemny feeling strzelania. Jeśli ktoś lubi godzinami farmić, progresować i odblokowywać kolejnych bohaterów, to na odmurzenie wraz z kolegami całkiem ciekawy tytuł, który w momencie nagrywania tego filmu cieszy się niesamowitą popularnością, bo ma niemal sto tysięcy jednocześnie zalogowanych graczy. Nowy dodatek nie będzie rewolucją w żadnym wypadku i będzie kontynuował tradycję poprzednich rozszerzeń do WoWa. Z ciekawszych nowości, oczywiście poza nowymi podziemnymi krainami czy nowymi rajdami, czeka nas nowa rasa stworzona na wzór krasnoludów. Będzie dostępna zarówno dla Przymierza, jak i Hordy, więc Horda w końcu będzie miała swoją podróbkę krasnoludów.
Do tego dochodzi system warbandów, czyli możliwość łatwiejszego grania na kilku postaciach na jednym koncie przez możliwość przesyłania sprzętu pomiędzy postaciami, wspólnego banku czy wspólnych walut. Jest również nowy endgame'owy content, który polega na eksploracji podziemi wraz z asystą innych graczy oraz komputerowych kompanów. Ciekawostką są również hero talenty, które są ostatnim szlifem waszego herosa. Na przykład w przypadku szamana możecie dopełnić jego umiejętności żywiołem piorunów lub możecie zdecydować się na zwiększenie znaczenia totemów. W przypadku maga możecie zostać spellsingerem, który strzela czarami jak z karabinu, albo zgłębia tajniki magii ognia niczym kultowy Kael'thas. The War Within już miało swoją premierę, więc możecie wskakiwać na serwery. Przedstawiciel koreańskich M M O sów, który na rynku koreańskim jest dostępny już od roku, tyle co przeprowadził betę europejską, a pierwszego października została zapowiedziana już oficjalna premiera na P C ta, PlayStation oraz Xboxa. Gra będzie dostępna za darmo, ale możecie zacząć grać pięć dni wcześniej, jeśli ktoś zdecyduje się na zakup pakietu założyciela, jednak serwery wczesnego dostępu będą niezależne od serwerów graczy free to play. Nie będzie również możliwości transferu z serwerów Early Access na serwery darmowe, przynajmniej na początku. Throne and Liberty potrafi zachwycić grafiką, muzyką oraz skalą świata. Daje poczucie przebywania w dużym świecie pełnym ludzi, którzy nie są rozdrobnieni na dziesiątki shardów lub channeli serwerowych. Niestety jest to również koreańskie M M O, które posiada ekonomię opartą o walutę premium czy dziesiątki okienek, z których odbieracie nagrody. W produkcji nie odnajdą się również solowi, casualowi gracze, którzy nie chcą odczuwać FOMO, bo jakiś dzienny limit nie został wykorzystany. Natomiast jeśli lubicie być częścią większej masy, która przepycha się na P V P, lubicie wspólnie przeżywać oblężenia zamków na ogromną skalę, to może to być coś, co was zainteresuje. W przyszłości może być tego jeszcze więcej, bo twórcy nie próżnują i ciągle rozwijają i modyfikują swoją produkcję zgodnie z sugestiami graczy. Pierwszy dodatek do Diablo cztery, który nadchodzi ósmego października. W najtańszej wersji będzie kosztował czterdzieści euro. Dodatek przede wszystkim oferuje nową klasę, Spiritborn, czyli zwinny wojownik będący strażnikiem duchów. Właściwie Spiritborn to kombinacja kilku mechanik, które są charakterystyczne dla innych klas. Spiritborn potrafi przyzwać tankowatego i brutalnego niczym barbarzyńca goryla, zwinnego i drapieżnego jaguara, trującą skolopendrę oraz zabójczego orła. Wraz z nową klasą wychodzą również dwie nowe bronie, glewia oraz dwuręczny kij. Do tego oczywiście można spodziewać się nowych aspektów, które będą wzmacniały konkretne umiejętności Spiritborna. Poza tym Diablo cztery Vessel of Hatred wprowadza również system najemników wspomagających graczy. Najemnicy levelują wraz z graczem oraz posiadają własne drzewko skilli. W grze pojawią się także lochy, które będą wymagały kooperacji kilku graczy, a więc mamy tutaj dość typowy dla M M O R P G ów aspekt. Poza tym do gry oczywiście zawita nowy region w postaci chociażby tropikalnej dżungli oraz poznamy dalszą część fabuły.
New World chce was przekonać do siebie na nowo. W momencie nagrywania tego filmu dzienny pik graczy wynosi w okolicach czterech tysięcy, a więc gra trzyma się bardzo słabo, żeby nie powiedzieć, że już się puściła i spada w przepaść. piętnastego października gra startuje na konsolach, a dla graczy pecetowych pojawią się nowe serwery, na których można rozpocząć przygodę od początku. Gracze, którzy posiadają już grę, nie muszą oczywiście nic płacić. Niestety poza możliwością zagrania na konsolach, na świeżych serwerach, wiele więcej nowości nie ma, bo dostaniemy nieco podwyższony maksymalny gear score, dziesięcioosobowy raid, nowy teren P V P i cross-serwerowe areny trzy na trzy z matchmakingiem. Twórcy chcą również dopiąć optymalizację gry, zredukować liczbę bugów i inne wróżki i smoki. Jeśli ktoś pała sympatią do New Worlda, to będzie okazja, żeby wrócić i przeżyć jeszcze raz krótkie oblężenie serwerów, a potem, no cóż, prawdopodobnie lecimy do piekła. Corepunk wychodzi jako wczesny dostęp już dwudziestego szóstego listopada i dostęp do gry możecie zgarnąć za około sto czterdzieści złotych w najtańszym pakiecie. W dodatku grę możecie przetestować przez pewien czas trwania miesięcznej alfy, a jeśli wam się nie spodoba, to możecie grę po prostu oddać. Corepunk jest dość specyficzną produkcją, którą ciężko porównać do jakiejkolwiek innej gry istniejącej na rynku. Przez rzut izometryczny i mechaniki można tutaj przytoczyć League of Legends czy Albion Online w klimatach fantasy i cyber steampunka. Gra jest dość hardkorowa, wolna i dla niektórych potrafi być wymagająca. Wciąż wymaga sporo szlifu i ze względu na swoją wyjątkowość, nieoczywistość zaprezentowanego świata i zaufanie, jakie pokłada w inteligencji gracza przy jej poznawaniu, może się okazać tytułem, który gracze albo pokochają, albo znienawidzą. Tytuł powstaje już od dziesięciu lat w niezbyt dużym studiu, więc początki mogą być ciężkie, ale już wkrótce dowiemy się, jaki będzie finał tej wieloletniej historii. Więcej o Corepunku możecie posłuchać w moim innym filmie. Kolejna część hack and slasha, który wielu graczy pochłonął na tysiące godzin. Jego następca właściwie nie będzie następcą, bo Path of Exile dwa będzie się różnił od pierwszej części w wielu aspektach. Przede wszystkim będzie produkcją o dużych możliwościach, ale ze znacznie niższym progiem wejścia, co ma sprzyjać graczom, którzy nie mają ochoty na wielogodzinne wdrażanie się w produkcję. Co ciekawe, Path of Exile dwa będzie produkcją darmową, w której w dodatku będzie można skorzystać ze skórek z części pierwszej, co jest niespotykanym krokiem w kierunku portfeli graczy, a właściwie z dala od tych portfeli. W Path of Exile dwa sama walka będzie znacznie bardziej taktyczna, skupiona na rotacji różnych umiejętności oraz na unikach. Same skille dalej będzie można łączyć w przeróżne kombinacje, w postaci chociażby wywoływania konkretnych umiejętności innymi umiejętnościami. Poza tym same klasy będą od początku bardziej wyspecjalizowane i będą posiadały swoje charakterystyczne zdolności, jak na przykład wiedźma, która przyzywa z martwych minibossa, żeby ten walczył po jej stronie. Gra ma wystartować we wczesnym dostępie dla wszystkich jeszcze piętnastego listopada tego roku. Ja Path of Exile dwa na sto procent będę streamował na moim kanale na Twitchu.
Nie mogłem zapomnieć o fanach L dwa na tym kanale. Pod koniec tego roku, a dokładniej w listopadzie, wystartuje nowy serwer Lineage dwa pod szyldem Reborna. Mowa o Signature. Tym razem będzie to wersja oparta o Chronicle cztery, która z czasem przejdzie na C pięć, a później na Interlude. Serwer będzie długoterminowy, bez boksów i bez pay to win, oczywiście w oficjalnej formie, a panowie tam będą próbowali ścigać tych niesubordynowanych. Szykuje się bardzo nostalgiczna podróż, która jednak ze względu na rejty i starszą wersję spodoba się tylko najbardziej wytrwałym i tym, którzy nie boją się nawiązać kontaktu z innymi, żeby złożyć przyjemną drużynę do wspólnego grindu. Jeśli szukacie chętnych do gry, to zapraszam na naszego Discorda do sekcji Lineage dwa. Jakbym miał podsumować, na co najbardziej czekam i co na pewno będę streamował na moim kanale, to po pierwsze byłby to World of Warcraft The War Within. Dodatek standardowy, nie zapowiadający się na coś wybitnego, ale jednak świat Azeroth wzywa mnie co jakiś czas. Poza tym w tym roku prawdopodobnie uda mi się zaprezentować wam alfę Ashes of Creation, o czym w liście nie wspomniałem, bo dostęp do niej będą mieli nieliczni. Poza tym bardzo czekam na Path of Exile dwa, które zapowiada się bardzo ciekawie, oraz z przyjemnością przetestuję Corepunka, bo póki co jest to produkcja mocno niedopracowana i wybrakowana, ale ma potencjał na prawdziwie immersyjnego europejskiego M M O R P G a, który przy odpowiedniej ilości pracy może mnie pochłonąć. Dajcie znać, na jakie M M O wy czekacie, niekoniecznie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Miłego dnia.